Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Sobota, który dzisiaj jest? Nieważne. Jedziemy do Krakowa, do Defendera na rozpoczęcie sezonu motocyklowego. W sumie to pierwszy raz pojawię się w tym sklepie, więc będzie okazja zobaczyć, co oni tam mają. Popatrzcie, jak witają nas pięknie kwitnące pola rzepakowe. No i co, jedziemy właśnie do Krakowa. Mają być konkursy, ma być koło fortuny, ma być grochówka, ma być grill. No i ma być sporo ludzi, tak więc zobaczymy, co Defender jeszcze ciekawego przygotował. Z tego co wiem, to ma być hamownia motocyklowa, mają być testy motocykli Triumph. No ale z tego co wiem, to już wszystko jest pozajmowane, dlatego że trzeba było się wcześniej zapisać. No więc będziemy mieli okazję po prostu popatrzeć, jak to wszystko wygląda z bliska. No i jesteśmy na miejscu. Proszę, jest trochę ludzi. Gdzie się tu zatrzymać teraz? Dobrze, jesteśmy już na rozpoczęciu sezonu w krakowskim oddziale Defendera. Słuchajcie, pierwszy raz jestem tutaj. No, jestem zaskoczony, że jest tak dużo ludzi. Sami zresztą popatrzcie.
Cześć, Wojtek HJC Polska. Jesteśmy dziś w sklepie Defender w Krakowie. Tutaj nas znajdziecie. Tu znajdziecie również nowości, które przygotował HJC na ten sezon oraz kaski testowe, które możecie śmiało sobie wypożyczyć i w nich pośmigać, jeżeli macie ochotę. Znajdziecie nas w Defenderze dzisiaj, więc śmiało, zapraszam.
Super, czyli, że tak powiem, w Defenderze kaski HJC można zakupić. Jak najbardziej, tak?
Tak, dokładnie.
Okej.
Możesz zakupić, możesz się w nich przejechać jak najbardziej.
Super. Jeśli chodzi o jakieś nowości, coś nowego, co macie takiego najnowszego, takiego fajnego?
Oczywiście, jeżeli chodzi o nowości, które znajdziecie u nas, w których możecie się również przejechać, to przede wszystkim RPH 71 i RPH 91 są to absolutne nowości przygotowane na ten sezon, zgodne z nową normą EC 2206. Na moim stoisku również znajdziecie kask RPH 1, czyli najbardziej zaawansowany i najbardziej sportowy kask. Zgodny z normami fimowskimi, dokładnie w tych kaskach Ścigają się zawodnicy MotoGP, jest dokładnie ten sam kask.
Okej, a to co to jest? Powiedz mi.
To jest...
Bo wygląda kosmicznie.
To jest lotka, którą sobie możesz śmiało tutaj, wiesz, zamontować. Ona jest w zestawie, nie musisz, jeżeli nie chcesz jej montować, ale oczywiście możesz. Dzięki niej podczas jazdy jesteś dużo bardziej aerodynamiczny, wiesz, ona idealnie się komponuje z garbem, jeżeli jeździsz typowo, typowo sportowo po torze, co nie?
Aha. Super, super. Dzięki wielkie.
Trzymaj się, siemanko.
Trzymaj się, hej.
Przyjechaliśmy z hamownią inercyjną podwoziową, mierzymy moc motocykli na kole. Pokazujemy po prostu gościom, jak wygląda sprawa przebiegu ich mocy i momentu obrotowego tutaj w ich motocyklach.
Super. Jaki był już najmocniejszy sprzęt dzisiaj?
100 coś tam, CBR-ka 600.
A, 600.
Nie, przepraszam, GSX-R 750.
Dzięki wielkie, trzymaj się.
Dzięki, do zobaczenia, cześć.
Tak, konkurs działa tak, że mamy do wygrania kilka fajnych nagród, które są m.in. tam, w tych kartonach, a także nasze bony i do Krakowskiej Szkoły Motocyklistów voucher. Koło fortuny, żeby zakręcić, jest 5 konkurencji. Pierwsza to krzyżówka, trzeba ją rozwiązać całą.
No, marki motocykli?
MV Agusta też nie.
Tu będzie chyba BMW.
No to tak.
BMW.
Dan, nauczymy się krzyżóweczki. Tu mamy Ducati.
Jak w szkole odpisują. Jeden od drugiego.
Dobra. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj. Dobra, nie nagrywaj. <laughs> To mamy, co dalej?
Jakie pokreślone widać.
Nie pokazuj haseł.
Nie patrzcie tutaj na to. Ty masz ładniejszą, bo odpisywał ode mnie.
Nie.
<laughs>
A kto wam tak naprawdę pomógł?
Dobra, to się wytnie.
Plecaczek.
To się wytnie. <laughs>
Druga to jest zapięcia DD i rozpięcie w ciągu 30 sekund. A 3, 2, 1, start.
No to dobra. Wiesz co, no to się tutaj jest czasem więcej
Rekordu nie ma, ale się udało.
Proszę.
O, zaliczone.
Jezu, aż się roztrzepałem cały.
Rekord jest 7 sekund. 3, 2, 1, start. No 2 sekundy wolniej niż kolega, ale się udało.
Nie chciałem, żeby przegrał przed kamerą.
A no tak, no to jest inna sprawa. Trzecia to jest rzut rękawicą do kufra. I do kufra.
I mam raz trafić.
Nie no, dwoma rękawicami, chyba że jeździsz jednej, no to możesz jedną. I teraz sobie musisz ją podnieść i ją przynieść z powrotem.
To robi do skutku?
Do skutku, dopóki nie wrzucimy.
Aha, spoko.
Nie ma prób, po prostu trzeba trafić.
To kiedyś, a można dwiema na raz?
Można dwiema naraz. Z dystansem.
I
Yeah!
Dobra,
Proszę bardzo.
tak, dla was.
Dobrze stoję?
Nikt tak nie stoi jak ty, Dan.
To się wytnie.
Jeszcze macie do wyboru wrzucenie
No czekaj, bo ja mam lekkie rękawiczki, no.
Jest ryzyko, jest zabawa. Jak shurikenem, prawie, prawie.
A śmiałeś się ze mnie.
Zawiało, no.
O, jest. Na wiatr, palucha polizać, tak jest, dokładnie.
Na wiatr muszę wziąć.
No i mamy zaliczone.
Jest!
Okej, podbijamy drugą konkurencję.
Piąteczka.
Yeah.
A czwarta to jest toczenie dwóch opon od pierwszego kółka do drugiego. Dwie opony, dwoma rękami, z zamkniętymi oczami do góry.
Kiedy?
Dobra, zaliczone.
Yeah!
I piąta opcjonalnie albo wrzucenie zdjęcia, filmu lub relacji na Instagrama i oznaczenie nas, albo obrócenie motocykla na stopce centralnej dookoła. I jedziemy z motocyklem.
No.
No i pięknie, elegancko.
Tadam.
Jak na razie najlepsza próba na dzisiaj.
No.
No, jak na egzaminie można powtórzyć.
Się asekuruję. Zawiało po prostu. Nie, no o 360 nie trzeba.
No to już.
O 180, o 360 nie byłoby sensu obracać.
Dobrze.
Hajs.
Hajs.
O, dobra.
Co to jest hajs?
Super.
Mapa linkowa do naszego sklepu.
Cześć.
O.
To jest raz. Bryloczek lub smyczka seka.
Uwaga. Co się dzieje? Nie patrz.
Bankrut.
Patrz, będzie bankrut.
Bankrut.
Patrz. Patrz. Patrz.
Bankrut.
Nie, jest
Nie może tak się skończyć.
Dobra, bankrut.
Zostawiam.
Nie może tak być.
Ale wy już zrobiliście ponad stan, bo jeszcze macie nasz post, więc możesz kręcić jeszcze raz.
Tak?
I dodatkowo za bankruta dostajesz kupon na ozonowanie wieży o wartości 100 zł u nas. Więc ten nasz bankrut jest
Czy bankrut to nie jest?
Jestem zwycięzcą! <laughs>
zwycięzcą, dokładnie. Jesteś zwycięzcą.
To teraz drugi raz bankrut dla mnie.
Tak jest.
<laughs> Łańcuch.
I sygnet.
Dostanę łańcuch.
Tak, nie, to jest przejazd motorynką, o ile się uda odpalić.
Nowy napęd do motocykla.
Moja kariera motocyklowa rozpoczynała się właśnie od motorynki, tak więc sentyment do tego modelu pozostał jak najbardziej żywy. Zwłaszcza że w garażu mam jeszcze model, na którym uczyłem się jeździć, czyli motorynkę w wersji M1.
Ten, kto kiedykolwiek z Was posiadał motorynkę, wie, że jak kapryśny jest to sprzęt i że czasami po prostu albo się nie da go odpalić, albo nie chce jechać, albo różne rzeczy się dzieją. Po kilkudziesięciu próbach odpalenia i uruchomienia silnika wreszcie się udało i mogłem rozpocząć przejazd.
Euro 6. Gazu!
Bez tej motorynki mało.
Chociaż we dwójkę pojedziemy.
Bajera. Okej, damy już jej spokój.
Po tej krótkiej, ale jakże emocjonującej przejażdżce udaliśmy się na zwiedzanie sklepu. Sklep sam w sobie bardzo dobrze wyposażony, bardzo dużo odzieży, butów, kasków, kurtek, spodni, rękawiczek, dużo akcesoriów różnych marek i z tego, co zauważycie za chwilę, można też zapoznać się z ofertą motocykli Triumph.
Można odjąć od razu lżej.
Będziesz miał lżejszą. Dzień dobry. A tutaj co się wyprawia?
Dzień dobry. Same dobre rzeczy. Jesteśmy z firmy Kontel. Mamy interkomy marki Uclear o nieograniczonym zasięgu, działające w meszu, z czujnikiem crashowym.
O!
Możemy w apce wpisać 3 kontakty.
No.
Wysyła mapkę googlową z punktem, gdzie to się zdarzyło i z punktami medycznymi w pobliżu punktu zadarzenia.
Mhm. Aha, super.
Więc żaden inny producent tego nie ma, więc jeśli ktoś dużo sam jeździ, to jak najbardziej polecana funkcja. Podpisały ze sobą umowę, że będą działały, współpracowały ze sobą na poziomie interkomu, a nie Bluetootha, tak jak się to dzieje teraz.
Super. Super.
I to za pomocą aktualizacji załatwiają tę sprawę. Cardo już nawet wysłało taką informację.
Proszę nie odpisywać, proszę nie odpisywać.
O, cześć!
<laughs> Cześć!
Hej! Cześć!
Dany!
Cześć! <laughs> Witam, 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 witam.
Co słychać?
A no nic, no spoko. Bankruta wyszczeliłem, przejechałem się motorynką, także wiesz.
Cześć, jestem Wojtek z salonu Triumph Kraków. Jesteśmy właśnie na rozpoczęciu sezonu w Defenderze. Przywieźliśmy dla Was 4 motocykle, które mogliście testować na jazdach. Zapraszamy również na jazdy testowe do salonu Triumph Kraków na Wielickiej 250.
Jak to mówią, wszystko co dobre kiedyś musi się skończyć, tak więc my też zakończyliśmy naszą przygodę z rozpoczęciem sezonu w salonie Defender w Krakowie. Co Wam mogę powiedzieć? Bardzo fajna inicjatywa, bardzo fajna impreza.
Ciekawe konkurencje, jeśli chodzi o koło fortuny. Bardzo fajni wystawcy, jeśli chodzi o Triumpha, o HJC, o hamownię motocyklową, o interkomy. Tak więc bardzo fajna sprawa. Oczywiście będziecie się śmiać pewnie, że tych rozpoczęć sezonu jest bardzo dużo, no ale to tak jest, że z reguły jeździ się na rozpoczęcia sezonu, później w połowie sezonu rozpoczęcia sezonu się kończą, zaczynają się zakończenia sezonu i zamiast jeździć na rozpoczęcia, kończymy na zakończenia sezonu. Tak więc to było kolejne rozpoczęcie sezonu. Bardzo fajnie, że takie inicjatywy są prowadzone, dlatego że można się spotkać face to face ze znajomymi, z osobami, które znamy gdzieś w sieci, z YouTube'a, z Facebooka, których zmagania z motocyklami śledzimy tylko online, a tu możemy na przykład spotkać się face to face, przybić piątkę, zamienić kilka zdań, tak więc to jest bardzo fajne. No i mam nadzieję, że to stanie się już taką tradycją i że rozpoczynać sezon w Defenderze będziemy co rok. Tyle na dziś, dzięki wielkie, pamiętajcie o lajku, subie i widzimy się w następnych materiałach.